Siema, krótka, to DawideriX, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj robimy odcineczek z Minecrafta, tak jest, z kamerką, tutaj jestem ja, mój ryj tu jest, tak jest. Jak zagłosować się na Discordzie, będzie odcinek z kamerką, tak jest. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie tutaj, powiedzmy, hmm, <laughs> jakieś piętnaście, nie, dwadzieścia pięć łapek, a będzie kolejny odcineczek z kamerką. No i co? Przenosimy się już do odcinka. Jeszcze przed odcinkiem chciałem was zaprosić, zanim w ogóle przejdziemy już do gry, na serwer K T Club. Tutaj jak widzicie jest aktywność, wrócę na kanale zdjęcia, tutaj jest aktywność. Jeśli chcecie być na tym serwerze, link w opisie. W ogóle tutaj też jest, była ankieta, czy chcecie odcinek po, yy, ona była przed chwilą, dosłownie po sekundzie dostałem odpowiedź, czy po prostu nagrać z kamerką. Te, ten odcinek jest odpowiedź, no i co, przechodzimy już do Minecrafta. Dobra, jeszcze zanim zaczniemy, hmm, mam pomysł, bo nie wiem generalnie jakim skinem w Minecrafcie grać, to w ogóle sobie wyjdziemy na stronę jakiego skina ustawimy. Ja w ogóle pobrałem sobie takiego jednego, z fajnego, strasznego. Chwila, pójdę. Dobra, wejdziemy na przeglądarkę w ogóle i ja widzimy się na stronie Mojangu. Dobra, jestem na stronie Microsoftu, jeśli po prostu w następnym odcinku będziemy może skina robić, co nie? Yy, DawideriX tutaj, kurde, mistrzunio, zobaczymy jak mi pójdzie. Dobra, na razie sobie wezmę, pokażę wam w ogóle, o tutaj jest taki straszny, dobra, bieremy go. Prześlij. Mamy. I, a teraz idziemy do Minecrafta. Dobra, odpalił mi się Minecraft. Dobra, dlaczego kurde nagrywam w takiej oto rozdzielczości, że gdzieś tutaj o... O, gdzieś tutaj macie pasek? Nie wiem, bo po prostu nie mogę po prostu O B S-a się przerzucić. Na przykład jakbym chciał wyjść, to mi się wam czarny ekran pokazał. No i co, idziemy tutaj. Generalnie zapomniałem powiedzieć, co będzie w dzisiejszym odcinku, ale jestem nie dojda. Będziemy dzisiaj grać jeden na jeden z widzem w Minecrafta na trybie The Bridge. Dobra, co ja tu będę przedłużał? Wbijamy na serwer. Ale czy tu mam jakieś... Nie, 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 dobra, nie mam. Napiszę mu w ogóle. O, żeby było widać telefon. Tu mam telefon, piszemy. Jestem. Dobra, zobaczymy po ilu będziemy grać. Dobra, widzimy się jak będzie już na arenie, bo muszę do niego napisać. Dobra, długo nie poczekałem. Zmieniam, a nie, czekajcie. Kurde, muszę włączyć szybko przechwytywanie ekranu, dobra. O, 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 dobra, i włączyć full screena. Jak będzie mi działał Minecraft? Dobra, możemy grać, o. Bo mi kurde mam pięćdziesiąt dziewięć F P S, mam sześćdziesiąt F P S-ów na po prostu yy, bez full screena. Kurde bele. Generalnie z Wit Witeczkiem gramy. Pozdro dla ciebie, Byniu. On mnie uczy grać, on w to zdecydowanie lepiej gra ode mnie. Ja nie umiem. Nie umiem. Piwko pijem. Co się stało? Dobra, DawideriX się nie popisuj ułomnością.
Aj, kurde bele, dobra, może być trochę klawiaturę słychać. On... Co chłop robi? Patrzcie tutaj, dobra, wykorzystujemy sytuację. Nie, nie ma go, dobra, biegniemy. Kurde, z tym strasznym skinem tak dziwnie się czuję. Muszę sobie zaraz nowy zrobić, nie? Jeden, jeden. Nie umiem robić skinów, choć bo kurde, tam miałem takie jedno gówno. W sumie, w sumie miałem takiego ładnego czerwonego skina, zaraz go ustawię z powrotem. Dobra, DawideriX, nie pieprz o skinach, tylko graj. Nie wiem czemu, ale kiedyś miałem... Wiedziałem. Dupa pana pieprzyć Macieja. Nie, ja się tak nie bawię, no dupa pieprzyć. Tak się popisałem z Sebixem na odcinku. Nie, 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 ja idę włączyć haksy Sebixa. Nie, dobra, jestem z powrotem, ja nie umiem, tamten skin taki średni, dobra. Gdzie to się klika? O, wbijaj tu, o, dobra. Gramy. Wziąłem najpiękniejszego skina, którego dwa lata miałem. Patrzcie, jaki kiedyś... Nie, nie F cztery, patrzcie, jaki kiedyś, kurde, skin robiłem, nie? Napieprzaj w tą myszkę! Dupa! Nie, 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 nie! Dupy pana Macieja, dobra, to, to się wytnie tamto pierwszą, tamto pierwszą się wytnie. Będzie yy, disclaimer. Tamta scena jest za słaba, jeśli chcesz mieć po prostu widzieć dobre skilla, to się przewiń do danej minuty. O, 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 o! To tak się gra, kurde, nie. Kurde, biegnij, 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 biegnij. No zesraj się, kurde. Dobra, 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 DawideriX. Nie. Dobra, DawideriX, nie ro-, dobra, nie robię siebie już pajaca, widzowie. Bo DawideriX się, bo DawideriX pokazał siebie jako pajac na odcinku. Skup się, DawideriX, skup się. Czemu tylko dziesięć C P S-ów? Co tak słabo? R... O! o! Nie, nie, nie! No nie, to nie może być w odcinku! Nie, nie, nie wskoczysz tu! To nie może być w odcinku. Może to być w odcinku. Dobra, DawideriX, cię popisz skillem do parkiera. Cyk, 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 cyk. Pyk, pyk, pyk. I kurde mi się ścięło i dupa. No nie, no to nie może być w odcinku. O, fajna mapa. Tu, tu, tu będzie win, ja wam mówię.
Dobra, trzeba poćwiczyć. Butterfly klika. No, sraj klika. O, o. Gdzie, gdzie to się skacze? Nie na dole. Na tej mapie Sebiksa porobiłem. To jest dobra mapa, widzowie. To jest dobra mapa. Kurde, dupę se tą strzałę wsać. Rage'ował. Generalnie moja metoda na klikanie, mam taką dziwną właśnie metodę, możecie jej nie znać, ale to jest, że klikam jednocześnie i jeden przycisk i drugi przycisk myszki, przez co jednocześnie się atakuje i broni i dostaje mniej obrażenia. Muszę nagrać poradnik, jak jej używać, bo ona jest O P na P V P. Yy, kurde, na centrum P V P taki serwer, to ja tam wbiłem trzy tysiące rankingu dzięki nim, dzięki niemu. I to na... Kurde bele. Nie, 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 nie wskoczysz tu, nie wskoczysz tu, nie pozwalam. Dawid, DawideriX nie pozwala. I się zesrał. Dobra, w ogóle zapomniałem, że na tym trybie istnieje coś takiego jak łuk. Czemu nie dostał tym łukiem? Halo? Haksy, haksy, haksy nie dostał moim łukiem. Reklamacja, arbuzik. Arbuzik cię dopadnie. No, no nie strzela mi to gówno zasrane. Czemu ja go strzału biłem? No nie. No pingło go! Ja pieprzę! Hypixel to gówno zasrane! Pinga ma to gówno! Nie, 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 nie da się na Hypixelu grać. Nie, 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 nie da się tu grać. Nie, no nie da się. O, wants to rematch. No jak nie chcę? Chcę! Dobra, tym przegranym akcentem kończę odcinek. Na parkierze się z wami pożegnam. Dziękuję za oglądanie mojego odcinka. Pamiętajcie, aby zobaczyć, dać łapeczkę w górę oraz subika. To dziękuję wam. To było na tyle. Elo! Elo, mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. W ogóle komputer mi się pali w menu. Siema!